Mistrz drugiego planu?
Twoja mama błądziła po Dubaju.
No. Żeśmy wracali chyba 50 minut. A mieliśmy dom koło nosa. Mama oczywiście zapomniała zjechać na odpowiednie miejsce. Ja już jestem na górze prawie.
A tu mnie zostawiłeś, tak?
No, zrobiłem schody, wybacz.
No, schody na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kratek w górę chyba sześć.
No to sobie podstać się.
No, po co?
To jest takie bla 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 bla.
Nie, bla, bla, bla. Ale fajnie, że to ustrojstwo znaleźliśmy.
No. I dobrze, że nie wpadłeś na tą półpłytkę.
Było blisko.
Tak.
No ale ja to wiesz, ja jestem trollololem.
Trollolololem. Dobra, już szukam czegoś ciekawszego. Ale mega fajny piasek jest na tym.
No ja szukam tych...
Oj, chodź. Dobra, to ty tam szukaj.
Czego mam szukać, jak mi się kilof skończył?
No mi też.
Tu ci. No ale ty
Znalazłem bruk. O. Chciałem użyć TNT jako crafting.
Mam na monitorze coś.
Piksele.
Gdzie ty poszłeś?
Łecho.
No ale na serio, gdzie ty poszłeś? Bo mnie tu zostawiłeś.
Tepnij się.
No myślisz, że mi się chce cały czas tepać?
Oj, to wpisz TP. Problem.
Tepać. No poszłeś gdzieś.
No nie, niedaleko.
Niedaleko, a nigdzie cię nie ma. Może dlatego, że nie gram na farę, ale są straszne lagi, jak gram na farę.
Co za nieogar ze mnie. Chciałem z deski użyć jako patyk.
Och, dobra, to piszemy. Co tam było? T...
TP Mr. Dirt do mnie. W trybie now.
Ja piszę, ale... Kąpiemy się.
Nie.
Patrz, jak ta góra fajnie wygląda, jak jakaś taka wieża.
Jak kościół.
No, wieża od kościoła. Może kościół.
Nic nie chcę mówić, ale to jest przeogromna pustynia.
No to się nachodzimy.
Nie, no fajnie. Tylko że mi się mięsko kończy.
Może wioskę. Ja mam jeszcze tutaj mięso.
Ja mam zombiaka.
To jedzmy ze zombiaka.
Może jeszcze jedną znajdziemy.
Nie wiem, ale ja znalazłem bardzo fajny cave. O, latający piasek. Aha.
Ho, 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 czuję się taki spełniony. A ja mam żelazny hełmik, a czy nie? Że... Znalazłem coś. Tak, znalazłem wiochę.
Serio?
Tak, z piaskowca.
Serio?
Tak. Patrz, patrz, patrz. Ha, ha, ha.
Jakbym był obok ciebie, to bym to widział.
Tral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 a.
Dlaczego stoisz w jednym... O. Się tak.
Lalalaczek masz.
No nie, no ja...
Witajcie. O, patrz, patrz co oni mają.
Gdzie ty jesteś?
Tepnij. Strzałka, tej strzałka w górę.
Tepałem tyle razy i nadal jestem w tym samym miejscu.
O, czekaj, bo są lagi w takim razie na serwerze.
No.
Może relok?
No nie wiem, no to co, zrobimy malutkie cięcie i... O co?
No właśnie. Dobra, już jestem. No co, ty tak daleko mnie wyrzuciło?
No. Jesteś teraz tutaj.
Pieprzyć to. Teraz nie pamiętam, gdzie była ta wiocha. Jesteś?
No jestem.
Tak jakoś... O, dobra, widziałem. Dobra.
I super, mega, hiper, ekstra, ultra, mega,
Lag?
czy tam super, mega, super, mega, super, hiper. No i tam jeszcze bardziej te słowa, no i ekstra lag. Już to może
Trudno. Dobra, już nie mam lagów. Jest dobrze.
Pszenica, pszenica.
Patrz, co oni tam jeszcze mają.
Dlaczego oni są na wodzie?
Ale patrz, jak oni to się mądrze zrobili. Kuźnia.
O, tak. Dzień dobry.
Ciekawe.
Nie mają wszystkie wejścia. Parkurowcy.
Uuu. Jo.
Znalazł.
Dun, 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 dun.
Zatukłbym go, wiecie? Będzie...
A co ja jeszcze mam? Dun, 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 dun. Masz szmaragdy, co nie?
Mam.
No to patrzaj, co oni mają do zaoferowania.
Okej.
A tu się pobawię w rolnika Rysia.
Okay. Jakiś ciężki Żyd. Co ten ma?
O! 27 papieru za jeden szmaragd.
Foch.
Ci ludzie kiepsko handlują, coś nie mają tego. Dlaczego tu mieszkają parkurowcy?
Bo mieszkają.
Masz 20 tego? Pszenicy czy czegoś tam? Bo on wie 20 tego za szmaragda. 20 wełny za szmaragda.
Ja mam na razie 10, ale to wolałbym chyba chlebek zrobić z tego.
A, ale znaczy się wiesz, oni ci dali ten szmaragd.
No ale pszenica zniknie.
No tak.
Coś za coś.
Jakżeś chciał.
Po rusku.
10 gravelu i jeden szmaragd i dostaniemy 2 flinty. 20 tego pszenicy za tego, nie, 18 czy 20? 18 i dostaniemy szmaragdy. Jakieś strasznie szybko.
Mam 16.
Znowu echo.
No ja też mam. Trudno, przeżyjesz.
O, jeden. Mam wymienić się za 3 szmaragdy, wszystko tyle ile mam za różdżki?
No chyba cię coś boli, przecież mamy. Te żelazo.
Mamy. Mamy.
No. Ej, to jakby co to tu zostajemy teraz? Na noc.
A, oczywiście. Ale przydałby się owce jakieś do podrzemania.
Ile to tam było? Mam 31 tych sian. Nie, nie jestem pewny.
Jeszcze tu jest jakiś dzieci. A, tu.
Ej, to chodź tutaj. Gdzie ty jesteś?
Synku, się wymeldowuję stąd. Ja tu teraz mieszkam. Sio. Sio, Rusku.
<clears throat> Ja mieszkam tu... Nie, za mały. Synku. Jestem w innym budynku. Czemu ty masz z dirta? Aha, dobra. Nie, dobra, dobra.
Tu nikogo nie ma, trzeba to zastawić dynią, żeby mi tu nikt nie chodził.
O, tu ja będę tutaj mieszkał.
Mnie tu nikt nie podglądał.
Co ty masz do zaoferowania, synku? Co za wieśniak wyszedł. Już się nie dziwię, dlaczego mówię na nich wieśniaków. Gdzie ty mieszkasz?
W dupce, a co?
<laughs> Co ty tu masz? O, za jeden szmaragd 3 breda. Spieprzaj, dziadu.
No wiem, oni są jacyś straszni. Ej, chodź tu, jestem za tobą, chodź. Daj mi trochę drewna.
Drewna.
Daj mi trochę drewna.
Masz. I tutaj masz te 20. Albo dobra. Ile już masz?
12, 28.
To masz tam, wyhandluj coś miłego.
30. No nic się nie da wyhandlować, bo to wiecie.
No mówiłeś, że tam 30, 20 tego za szmaragdy.
No, za jeden szmaragd.
Jezu. No, to weź.
O, jeden szmaragd za 8 pieczonych kurczaczków.
Nie.
To idę spać. 20 tego pszenicy za jeden szmaragd. Dostaniemy szmaragd za pszenicę.
No spoko. A ja nie mogę spać, bo ja nie mam jak.
No ja też nie mam jaki, co? Jakoś...
Depa. Kurde, nie mam craftingu. Co to za biedota, co?
Łukasz? 11 szmaragdów za diamentowe spodnie.
A ile mamy?
3. Przepraszam.
Więcej pszenicy.
Przepraszam, powiedziałem twoje imię.
No i to mój tam.
Aj, no, nikt się nie obrazi.
No właśnie.
Ja mam na imię Patryk. Jakby ktoś się pytał.
Jak Minecraft Polska.
No, wyłazić mi z tej...
Get out of here. Oj.
No, wyłazić, sio. Sio, sio, sio.
Sosio, sosio.
No, otworzę wam nawet drzwi. Pa.
Jej, mam 45 mączki kostnej.
Nie chcę nikogo w gości. Pa, pa. Teraz sobie usiądziemy. I poczekamy, aż zacznie nas bić głód.
O, pająk.
No znowu wlazł do tego.
Basia.
Do chałupy, nie?
Nie.
No.
Nie. Zastanawiam się, czy nie iść na polowanie. A pójdę. Zostawię sobie tutaj coś takiego. Ej, ty zostań lepiej. Dobra?
Ty, jeszcze z nim nie handlował. Trzeba z nim to porobić.
Takie małe bara bara.
No on chce te 11 szmaragdów. No, Rusji. No, ksiądz, wyłaź stąd.
Ksiądz.
No, oni mi tu robią wjazd na chatę, no. To pa.
Ja idę polować.
Idź, ja tutaj się zajmę wypędzaniem.
Może coś jeszcze ciekawego znajdę od zombiaka.
Najchętniej coś dla mnie.
Spoko. Spieprzaj. Creeper!
O, słyszałem bombę.
Tak. Zaraz kolejna boom będzie. No to chodź ze mną.
To idę. Ale...
Pół godziny już nagrywamy.
No to co z tego, to najwyżej to jakoś...
Na party.
No, może no. Ja jeszcze nie Tego całego programku do obrabiania, ale myślę, że to się zmieni. No ale ja nie chcę sobie też całego dysku zapchać, więc... Ała!
Creeper, skąd?
Tak.
Aha. O. A wiesz, że teraz nie mogę gadać?
Tak, jak.
Fajnie. Fajnie.
Ej, zombiaki się włamują do domu.
U. A, jaki lag. U. Dobra. A ty co, no, bez oki. Nie, i tak się nie włamie.
Panie Iglasty, pomóż pan.
Przecież i tak się nie włamie. Do mojego domku?
Ale... Mi pomóż. Błagam, pomóż.
Ilu tu zombiaków? Co ja zrobiłem?
Zrób coś, błagam. Ja tu ich przytrzymam. Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Jaki rym.
Przytrzymam, ale... Wytrzymam.
Nic nie dropłem.
Czemuś ty wysadził?